Patrzmy się jeszcze raz uważnie tej scenie, kiedy niewiasty odchodzą, jak pisze ewangelista Mateusz, od pustego grobu, dowiedziawszy się, że Chrystus zmartwychwstał, więc takie ich przejęcie, napięcie wydaje się być oczywiste. I żeby jeszcze bardziej ten dramatyzm podbudować, Mateusz mówi, że nagle na drodze stanął i sam zmartwychwstały Pan. I powiedział takie zwykłe słowa: witajcie. W tej scenie warto się przyjrzeć dlatego, bo to jest kolejny krok ku zrozumieniu, lepszemu zrozumieniu tego, czym jest tajemnica zmartwychwstania. Chrystus wrócił z otchłani po straszliwej męce, którą przeszedł, tak jak to śledziliśmy w czasie świętego Triduum. W sumie miałby o czym opowiadać. Miałby co rozpamiętywać, wypominać albo podkreślać swoje zasługi, a on jakby wszystko to, co miało miejsce wcześniej, nie miało żadnego znaczenia. Wszystko zaczynało się od nowa, tak jakby się rozstali dopiero wczoraj, mówi im: witajcie. W ten sposób widzimy, że tajemnica zmartwychwstania jest też jakimś wielkim wyzwoleniem. Czasami możemy mieć wrażenie, że żyjemy w jakimś świecie, gdzie oplatają nas niewidzialne liny naszych dawnych grzechów, jakichś urazów, niespełnionych ambicji, wzajemnych pretensji, jakiejś beznadziei. I człowiek ciągle żuje w ustach to swoje nieudane życie. Tak czasami możemy mieć wrażenie. Zmartwychwstanie jakby jest całkowicie odcięciem się od tego, co było, rozpoczęciem wszystkiego na nowo, a z drugiej strony uzdrowieniem wszystkiego, co było, bo Chrystusowi na stopach i dłoniach rany zostają. I to spotkanie, które ma miejsce, w którym i my również uczestniczymy przez tajemnicę świętej liturgii, ma nam pokazać, jak zmartwychwstania warto pragnąć. Czcimy Chrystusowe zmartwychwstanie, ale jednocześnie wyznajemy wiarę, że my również zmartwychwstaniemy. Nie jest to coś do podziwiania tylko, ta tajemnica, ale do tego, żeby człowiek bardzo głęboko się tym przejął i jej zapragnął, żeby mógł zmartwychwstać, tak jak Chrystus, zacząć życie w pełni. Teraz mamy ten czas oktawy, czyli tych 8 dni aż do następnej niedzieli, kiedy Wielkanoc jest każdego dnia, przez cały tydzień. Wiadomo, że jak są święta, człowiek jest zabiegany, goście, te wszystkie inne sprawy, więc żeby był czas na to, żeby to wszystko rozważyć, nacieszyć się tym, mamy ten czas oktawy, żeby i Chrystus przed nami stanął i powiedział każdemu z nas po prostu: witaj i chodź za mną, bądź taki jak ja. O to dzisiaj Pana Boga prosimy, żeby już teraz zaczął nas przygotowywać do naszego zmartwychwstania.